Zazwyczaj przed Ewangelią jest właśnie Alleluja, ale będzie dwa czytania i tak, żebyście dobrze zapamiętali swoją uroczystość ślubną, to zapamiętacie przez to właśnie, że Alleluja było jeszcze przed drugim czytaniem. Myślę, że to nie jest problem, a utkwi wam w pamięci. Także jeszcze usiądźmy i wysłuchamy pięknego czytania o miłości. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką możliwą wiedzę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. Nie dopuszcza się wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi. Wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Jeszcze parę chwili, więc zagraj mi, zagraj mi jeszcze raz. Niech przypomną się dni, piękne dni. Ja pamiętam twój dźwięk, bałałajko, bałałajka. Soprattutto forza niente, da domani si vedrà che sarà, sarà quel che sarà. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. Allora io quasi quasi prendo il treno.